Siemano, witam Was w trzecim już odcinku z serii Oczami Kierowcy Osobówki. Mamy jeszcze 11 kwietnia 2016 roku, godzinę 23:07. Udajemy się do Grudziądza i znowu w nocy. Ale po nocy to ja lubię jeździć. Jak nie topesz. Albo sowa. Prawda jest taka, że już nie mogłem wysiedzieć na miejscu. Cały dzień się kisiłem w domu. I wystarczy tego dobrego. Teraz trzeba trochę pojeździć. Właśnie, do celu z Koszalina mamy 230 km rzekomo. Do Bobolic drogę znam. W Bobolicach trzeba będzie skręcić. A to sobie zobaczę na nawigacji w telefonie, o co tutaj chodzi. Jak tam dalej się jedzie. Ogólnie z tego, co rzuciłem okiem na mapę tak pobieżnie, no to nie jest taka skomplikowana droga. Przy okazji zobaczę, czy ten Grudziądz to naprawdę takie zadupie jest, jak mówią moi znajomi z pracy. Czasami z musu muszą pojechać na jakieś tam szkolenie. Żaden nie jest zadowolony, no to chyba coś jest na rzeczy, albo tak gadają, żeby gadać. Na pewno do Bobolic będzie dużo zwierząt gdzieś tam po rowach biegało. Saren. I to dam sobie rękę uciąć, że tak będzie, także trzeba będzie uważać, żeby tam nie wjechać w jakieś bydle. No, do Bobolic 28 km, czyli tyle co nic. O, i są pierwsze bydlaki. Sarenki. 3 po prawej stronie. W ogóle dzisiejszy wyjazd to jakiś taki z bomby jest. Tak sobie wieczorkiem siedziałem. Zasadniczo miałem jechać na Hel, ale stwierdziłem, że na Helu już byłem, a w Grudziądzu jeszcze nie byłem. Ogólnie rzecz biorąc, plan jest taki, żeby wrócić sobie na godzinę, no tak na 7 rano, żeby być już w Koszalinie, bo na 8 mam do urzędu, do Wydziału Komunikacji.
No, jeszcze sobie jakieś fajury na drogę kupimy, żeby nie było nudno. No, już po zakupach wielkich. Chyba tutaj nic ciekawego już nie będzie na tym odcinku do Bobolic. Także do zobaczenia za parę kilometrów dalej. No, mi wyszło tak, że zbliżamy się już do Bobolic. Już jest bliżej jak dalej. W dzisiejszym odcinku raczej nie będę taki wygadany, bo już wszystko, co mogłem skomentować, to skomentowałem w poprzednim odcinku, a też droga nie jest jakaś tam super ciekawa, którą dzisiaj jedziemy, same zwierzęta. Także Wicia sobie nie posłucha. Tak to wygląda i mamy sarnę na drodze. Ona sobie spacerkiem zejszła. Tylko żeby łajza głupia nie zawróciła. Nie, w pole. No i skręcamy na Biały Bór. Trochę naokoło nas poprowadziła nawigacja, ale to myślę nie jest jakiś duży problem. Z drogą coraz gorzej tutaj, także jeszcze musimy zwolnić. Nie no, bez kitu droga to jest taka, jakby tutaj coś wybuchło. Przesadzona jest tak. Dojechaliśmy do Białego Boru i chyba już droga normalna będzie, bo tamto to tak mi się podobała, a im bliżej
Za 800 metrów skręć w prawo.
końca, tym bardziej denerwująca była. Gdzie to mnie prowadzi? Białego Boru zwiedzać nie chcę.
Skręć w lewo.
No i mamy godzinę pierwszą. Jesteśmy w Człuchowie. Przejechaliśmy 106 km na Malbork. No właśnie, do Malborka też by można było skoczyć. Powoli zbliżamy się do miejscowości Świecie. Jest 2:18. Przejechaliśmy już 190 km. Wyjechaliśmy z miejscowości Górna Grupa i wjechaliśmy od razu do miejscowości Dolna Grupa. Ciekawa nazwa. To jest przy
Za 800 metrów na rondzie skręć w prawo pierwszym zjazdem.
No. To jest przy A1. O. Przy A1. To jakieś 120 km od Gdańska. O, i już jest tablica na Grudziądz. Kurde, jakby człowiek chciał tutaj przepisowo jechać, to masakra, z 5 godzin. O, ciekawy most. Takim jeszcze nie jechałem. Chyba jeszcze Niemca pamiętam. A, do dupy poprowadziłaś. No i do miejscu. 220 kilometrów przejechane. Godzina 2:49. O. No i zaraz wracamy. Grudziądz, nawet fajne miasto, nie? Jak tutaj nie ma co robić, no to chyba bym musiał być moimi znajomymi, nie? Zresztą jakby byli w Gdyni, to też by powiedzieli, że nie ma co robić, nie? I pojedziemy sobie płatnym odcinkiem autostrady. Na razie bardziej mi się tutaj podoba jak na A4, tam to dramat. Zaraz po wjeździe jakieś ograniczenia, dziwne wykopki. A tu idziemy jak burza. No i gładki asfalt, nie?
Dobry. Dziękuję. Do widzenia. I jedziemy już w kierunku na Szczecin. Jesteśmy w zasadzie na obrzeżach Gdańska. Czyli do domu jakieś 180-170 km. No, przesadziłem. Od Gdyni będzie jakieś 170 km. Do Gdyni 30. Jak patrzę na to wszystko tutaj dookoła, to kupa kasy wpompowana. A jaki ładny most. Nie ma lipy. I już w Gdyni. Godzina 4:25, 358 km póki co. Do Słupska zostało 100 km, jakieś 140 do Koszalina. Trochę więcej. Wyjeżdżamy z Gdyni, wjeżdżamy do Rumi. Dobrze by było, żebyśmy do 6 już się uwinęli. Póki można 6 dyszek jechać. A czy uwinęli z wyjazdem, nie? Bo to kilka miejscowości jedna po drugiej będzie. Mamy godzinę 4:50, 381 km za nami. Udało nam się wyjechać. Mam nadzieję, że tak do 6:30 damy radę dojechać. Maksymalnie do 7:00 do Koszalina, żeby jeszcze zdążyć się odświeżyć i do urzędu skoczyć. Więc tak, mamy 5:42, do Koszalina zostało 78 km. O, i ogólnie wszyscy zapieprzają do roboty. Także nie ma lipy. I mamy 6:23, miejscowość Janów. Tak, fajnie zleciało. I 6:30 jesteśmy w terenie zabudowanym.
I pod domem. I to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. I zapraszam do oglądania następnego, na pewno ciekawszego.